Cześć, jesteśmy na kolejnym etapie budowy farmy słonecznej i przyglądamy się jej z bliska. Po kolei, za nami ogrodzenie panelowe, to będzie znak rozpoznawalny naszych farm. Wszystkie nasze farmy chcemy, żeby były z ogrodzeń panelowych. One są droższe, ale są dużo ładniejsze. Zauważcie, że są trochę podniesione do góry, bo ubezpieczyciel zażyczył sobie taką wysokość, aby ubezpieczenie było tańsze. Tutaj będzie, będzie brama i, i chcemy zrobić bramę żółtą. W tym celu poprosiłem Przemka, żeby po prostu pomalował ją w kolorze e, zgodnie z księgą znaku Kopernika, czyli hashtag F F C C zero zero R G B. No i ona będzie żółta, zobaczymy, jak to się przyjmie.
Taki będzie kolor.
Jeżeli to będzie fajnie wyglądać, to zastosujemy ją też we wszystkich farmach i też w tej bramie wejściowej będzie tabliczka i tam będzie napisane K O P jeden, K O P dwa, K O P trzy. Może nie będzie nazwisk wszystkich naszych tokenariuszy, bo jest ich tysiące, ale, ale na pewno powiemy, że, że, że to jest farma no, społecznościowa, bo sfinansowana społecznościowo dzięki, dzięki tokenizacji, także zobaczymy, co to będzie. No i teraz chodźmy dalej. Mamy tutaj już panele założone. Tutaj ten rów, to rozumiem, jest przygotowany pod trasę kablową, tak?
Tak, dokładnie pod trasy kablowe. E, mamy obecnie założone około trzydzieści pięć procent paneli. Dalszym etapem będzie e, budowanie już monitoringu, oświetlenia, oczywiście brama, no i będziemy montowali falowniki.
Hmm. Mhm. Ten, ten, ten tutaj taki stalowy pręt to, to jest uziemienie i dokładnie tą trasą będzie szło e, okablowanie, tak?
To jest uziemienie. Tak.
Trasa kablowa. No dobrze, no to mamy tutaj teraz e, panele zakładane.
Jak zakończymy te wszystkie etapy budowlane, e, przyjedzie trafostacja i wtedy będzie to już tak jakby finał naszej instalacji.
Mhm. Czyli trasa kablowa, trafostacja. Ta,
Wcześniej jeszcze falowniki, monitoring.
ta trafostacja, ona będzie w jakimś obiekcie takim e, też tynkowanym na przykład?
Kontenerowa. Tak, tak, to będzie od, od, od stacja od, z odlewu, e, taki kontener przyjdzie po prostu gotowy już, dźwigiem postawiony jeden element i po prostu tylko się do niego wpinamy.
Mhm. Mhm. Ja mam taki pomysł, żeby na każdej stacji trafo było artystyczne graffiti. Także zrobię jakiś konkurs dla artystów P S P i zrobimy jakieś odjechane graffiti. Jeżeli to będzie nasza farma, no to będzie K O P jeden, dużo słońca, wszystko się kręci wokół słońca, Kopernik, Mikołaj Kopernik, a jeżeli to będzie z, dedykowana farma dla naszego klienta, to też w to graffiti poświęcimy temu klientowi, który, który też sobą coś z pewnością reprezentuje i wchodzi w zieloną energię. Grupa Tier jeden to lista najlepszych paneli na świecie. Jako producent paneli trzeba znaleźć się na tej liście, żeby bank chciał kredytować farmy. Dlatego ta lista jest właśnie tą listą bankowalnych paneli i marka Longi na tej liście oczywiście jest. Są to panele z górnej półki, tak samo jak panele G A Solar, które pierwotnie mieliśmy zakładać, ale które do nas nie dopłynęły, bo prawdopodobnie przez piraci z Karaibów porwali ten kontenerowiec. Natomiast ten dopłynął i tak wygląda właśnie paleta paneli, które są rozładowane w Amsterdamie.
Z kontenerowca, który płynie przez kanał Sueski. I, i widać, no, jest trochę, trochę stresów, trochę nerwów, bo jak są środki, to z kolei brakuje dostaw przez zastój pandemiczny. Jak są z kolei panele, to szukamy środków, brakuje projektów, brakuje warunków przyłączeniowych, no ale trzeba sobie radzić jako przedsiębiorca i wbrew wszystkiemu no, trzeba próbować budować, bo też biznes najszybciej się rozwija wtedy, kiedy dopiero coś się buduje i kiedy, kiedy jest robota do wykonania. Teraz zapraszam Was na, na montaż, na montaż jednego panela. Symbolicznie zamontujmy go wspólnie. Otwieramy kontener. Uwaga, to jest trochę jak przecięcie wstążki, kurczę. Dobra. No. O, proszę bardzo. Mamy. O, proszę, dobra. Dobra. Zaraz będziemy wspólnie montować panel. Teraz tak, teraz bierzemy ten panel.
Удвох беріть.
O właśnie, zrobimy tak, żeby kaskiem nie dotykać przodu. O, żeby nie rysować ogniw fotowoltaicznych, to lecimy tak. Idziemy zakładać ten panel czterysta pięćdziesiąt watów pik razy cztery, tysiąc osiemset złotych. Tyle oczywiście nie kosztuje panel, tyle kosztuje jego zamontowanie tutaj z całą otoczką. I ten panel zaraz położymy tutaj. Trzeba go tak położyć, żeby sobie nie zatrzasnąć ręki. Uwaga! Dobra. Teraz do góry. Tam są tutaj. Tutaj mamy uchwyty. I tutaj, uwaga, tu mamy taką specjalną odległość, która powoduje, że wszystkie panele są odsunięte od siebie w tej samej odległości. Proszę do końca. I rodacy, do pracy. Proszę docisnąć. Teraz, o, trzeba uważać na palce. Trzeba uważać na palce, bo to wszystko jest, no, igła. Normalnie igła. Teraz szukamy klucza. O, jest klucz. Dobrze. No i teraz tutaj po prostu przekręcamy. Nic na siłę, jak to mówi mój teść. To jest nie za mocno, nie za słabo. A teść był dyrektorem kopalni węglowej. Ciekawe, czy będzie ze mnie dumny. Dobra. Mamy raz. I mamy dwa, żeby nie strzeliło. I tu kolejna.
Kolejna, proszę bardzo. I teraz dłuższy kąt. Raz i dwa, dziwne, ale działa. Idziemy po następne do pracy wszyscy rodacy, bo Matka Ziemia wzywa. Iść razem. Współpraca. Współpraca to słowo klucz do osiągnięcia sukcesu w transformacji energetycznej. Współpracują ludzie, współpracują firmy, współpracują państwa. Bo wszyscy mamy jeden dom. Matkę Ziemię. No i tak trzeba. I tych paneli jest tu w sumie ile sztuk? Ile jest, Przemek, wszystkich paneli? tysiąc dwieście jest takich paneli. No to jeszcze tylko tysiąc dwieście razy. Prawda? No ale powiem wam, że to wszystko wydaje się niesamowite, a jak tu przychodzisz i to robisz, to tego wszystkiego idzie się nauczyć. Odległość. Widziałem, że te, te konstrukcje są połączone na dole, a na górze już nie.
Nakrętку при- притримайте.
Od dołu trzeba przytrzymać właśnie. One, Przemku, nie są wiązane, te konstrukcje od góry?
Ні.
Nie ma potrzeby? A jakby trzęsienie ziemi było coś?
Przeżyły te wszystkie wiatry, nic się nie stało.
No ale tam słyszałem, że w Polsce od wiatru parę paneli poleciało. Ale gruntowe czy dachowe? Okej. Więc ja tu, panowie, tak dokręcam mocniej, bo coraz mocniejsze te wiatry w Polsce są. Wiecie, o co chodzi. Cyk! Dobra. I jedziemy dalej z tematem. Do pracy rodacy. Matka Ziemia wzywa. Jest robota do wykonania. Chodźcie tu wszyscy z nami. Popatrzcie, jakie to jest idealnie równe. Normalnie igła. Mucha nie siada, nie siada, jest tutaj. Niech siedzi. To, co mnie zastanawia, to to, że ludzie przez stulecia wydobywają pod ziemią kopalniane paliwo, takie jak węgiel, ropa, gaz. I to wszystko po to, aby zasilać turbiny. Wiecie, że większość energii jest wytwarzana nie za pomocą tych właśnie surowców, tylko za pomocą turbin. Węgiel, ropa, one służą do tego, aby się paliły. Jak się palą, wytwarzają parę, a para zasila, e, zasila turbiny, turbiny e, tworzą energię elektryczną.
Przykładem doskonałym jest wiatrak, który jest zasilany bezpośrednio nie przez paliwo kopalniane, tylko przez wiatr. Wiatr bezpośrednio zasila turbinę wiatrową. Ale panele są najbardziej fenomenalne, ponieważ w panelach fotowoltaicznych nawet nie mamy turbin. Nie mamy paliwa, nie mamy turbin. To, co tu widzimy, chodź bliżej, to już tutaj wydarza się to, co robią turbiny. Panel jest stworzony z półprzewodników. Półprzewodniki są otoczone atomami i nierówna ilość tych atomów powodują, że one się cały czas kłócą między sobą o dostęp do światła. Ta kłótnia właśnie wprawia w ruch elektrody, które bezpośrednio przetwarzają ją na energię elektryczną. Jakie to jest niesamowicie efektywne. Dawniej, właściwie nie dawniej, jeszcze niektóre inne farmy fotowoltaiczne są zbudowane z luster. Te lustra nie są zbudowane z ogni fotowoltaicznych, tylko te lustra odbijają światło do wielkiego słupa, filaru, w którym jest ciepła woda, która znowu jest ciepła po to, żeby wytworzyć parę, po to, żeby zasilić turbiny. Więc niektóre farmy słoneczne stworzone z luster też działają na zasadzie zasilania turbin. Ale to właśnie fotowoltaika sprawiła, że nie trzeba turbin i to właśnie fotowoltaika otworzyła no, między innymi możliwość montażu mikroinstalacji na dachu przez właśnie to, że no, nie potrzeba zasilać tych turbin i brak tego paliwa, brak tych turbin no, powoduje bardzo efektywne źródło energii, które jest bezemisyjne i które no, generuje oczywiście jakiś ślad węglowy, ale znacznie mniejszy w trakcie użytkowania. Generuje go w trakcie tworzenia tych komponentów i ewentualnie podczas jego utylizacji. Natomiast przez cały ciąg jego istnienia on ani nie robi szkód e, krajobrazowych, takich jak kopalnie otworkowe, które zamieniają naszą, naszą planetę w, w widok taki, no można powiedzieć, jakiegoś Marsa albo Księżyca, bo praktycznie tam jest totalnie zdewastowany krajobraz. Natomiast tutaj mamy ładną farmę, która bardzo efektywnie pracuje, bez kopania w ziemi, bez zasilania turbin. I, i mnie to zastanawia, jak ludziom się chciało wymyśleć ten cały proces kopania tych surowców i zasilania tych turbin, skoro można było to zrobić tak prosto. Chociażby za pomocą wiatraków, gdzie tam no, siła wiatru bezpośrednio na, nakręca turbinę, a tu nawet nie potrzeba turbin. Niesamowicie efektywna metoda tworzenia energii, a słońce, które teraz nam nie świeci, w ciągu jednego dnia dostarcza tyle energii, ile cała współczesna cywilizacja potrzebuje jej przez cały rok.
Jeden taki panel, to jest ta wielkość, ma czterysta pięćdziesiąt wat pików. Jest podzielony na sto czterdzieści cztery cele. To jest to okienko tutaj. Jeżeli czterysta pięćdziesiąt wat pików podzielimy na sto czterdzieści cztery cele, to znaczy, że w każdej celi będą trzy przecinek jeden wat pik. Jakbyś mogła, Magda, tutaj podejść. Teraz ten jeden cel podzielony na około trzy wat piki pokazuje nam wielkość, e, wat pika, który jest tokenizowany i kosztuje cztery złote. Uwaga, rysuję go tu. Czyli to jest wielkość, wielkość wat pika, który kupujecie za cztery złote. I ten wat pik kosztuje cztery złote w całym tym ekosystemie, na który składa się wszystko, czyli warunki przyłączeniowe, pozwolenie na budowę, projekt, dokumentacja, trasa kablowa, y, podłączenie do O S D, odbiór energii. I ten jeden wat pik produkuje jedną kilowatogodzinę rocznie przez minimum dwadzieścia pięć lat. Przez minimum, bo ziemię dzierżawimy przez dwadzieścia dziewięć lat, procedujemy projekt, potem odbiór, dajemy sobie maks cztery lata na zdewelopowanie projektu, dlatego mówię minimum dwadzieścia pięć lat, bo być może dłużej, dlatego mówię minimum dwadzieścia pięć lat, bo być może kupimy ziemię, być może przedłużymy umowę dzierżawy. Minimum dwadzieścia pięć lat to jest te gwarantowane, natomiast z dużym prawdopodobieństwem będziemy chcieli życie tej farmy przedłużyć, <clears throat> ponieważ no, no mamy w Europie farmy działające od lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych i dalej działają i zarabiają. No i teraz tworząc tą jedną kilowatogodzinę rocznie, przez dwadzieścia pięć lat ten token od razu ma w sobie schowane dwadzieścia pięć kilowatogodzin, które rocznie uwalnia przez dwadzieścia pięć, minimum przez dwadzieścia pięć lat. No i teraz tą kilowatogodzinę wy możecie, możecie sprzedać na giełdzie Kanga. Teraz trwa skup tej energii, którą wy wytwarzacie. No i możecie też tym handlować. No i możecie też to wirtualnie magazynować, żeby sprzedać później drożej, lub możecie też zużyć tą energię u siebie w domu, jak tylko podpiszecie z nami umowę na dostawę energii, a umowę na dostawę energii podpiszecie z nami wtedy, kiedy U R E uwolni ceny energii i będzie nam się opłacało oddać Wam tą energię, bo dzisiaj paradoksalnie w Polsce energię hurtowo oddaje się drożej niż konsumentowi, bo mamy rynek sterowany póki co politycznie, a nie ekonomicznie, ale to się uwolni. Natomiast jeżeli chodzi o energię wytwarzaną dzisiaj, e, i sprodukowaną hurtowo, słuchajcie, ceny teraz to jest trzysta pięćdziesiąt złotych za, za, e, za ki-, kilowat, więc już widzimy, że te ceny od czasów pandemii, jak zaczynaliśmy, około dwieście dwadzieścia złotych, no poszły zdecydowanie do góry, więc już to nam bardzo fajnie przyspiesza stopę zwrotu. No i jeszcze powiem o tym, że tą energię można sprzedawać do firm w modelu C P P A, czyli Corporate Power Purchase Agreement, gdzie te ceny też będą jeszcze wyższe. Więc, e, tak zarabiacie, e, i tak wygląda wasz panel. I uwaga, drodzy tokenariusze, Co powiecie na jakieś wspólne ognisko z kiełbaską w jakiejś farmie, którą wspólnie zbudujemy? Myślę, że zorganizujemy jakiś taki autobus i pojedziemy sobie kiedyś wspólnie do farmy, żeby zobaczyć, jak to działa. No wiadomo, tutaj zrobimy jakąś imprezkę przy okazji, także, także spodziewajcie się już niedługo jakiegoś fajnego zaproszenia na jakąś fajną, fajną imprezkę tutaj na farmie.